Chcesz skończyć szkołę i zdobyć zawód? Przyjdź do nas. Na pewno nie pożałujesz.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Anna Soczyńska, jestem wychowawcą w Hufcu Pracy od dwudziestu trzech lat i chciałabym Państwa bardzo serdecznie zaprosić do nas, do tego, żeby młodzież, Wasze dzieci ukończyli u nas naukę. Zapraszamy serdecznie do nas. U nas poczujecie się, droga młodzieży, bardzo dobrze. Można u nas skończyć szkołę lekko, łatwo i przyjemnie, rozwijać swój, swoją osobowość. Mamy różne kółka zainteresowania i bardzo indywidualnie traktujemy każdego ucznia.
Do ochotniczych hufców pracy trafia młodzież, której możliwości zdobywania wiedzy są ograniczone i utrudnione. Natomiast dzięki temu, że trafia do Ochotniczego Hufca Pracy, to ma szansę na zdobycie jakiegoś zawodu, ale jednocześnie ma szansę na lepszy rozwój, ponieważ ma zapewnioną taką wszechstronną pomoc.
Muszę przyznać, że mamy do czynienia z bardzo sympatyczną młodzieżą, aczkolwiek spotykamy się z różnymi osobowościami. Mamy uczniów zamkniętych w sobie, które czasami niechętnie z różnych powodów dzielą się z nami swoimi problemami, ale mamy też młodych ludzi pełnych życia, wigoru, werwy, energii. Generalnie są to osoby, które mają nam bardzo dużo do zaoferowania, chociaż czasami może gdzieś tam lekko pogubione, ale naprawdę bardzo pozytywne postacie.
Tu uczymy się zawodu.
Cieszę, że jako Miejski Szkolny Związek Sportowy możemy wesprzeć w, w działaniach sportowych również młodzież z O H P. Uważam, że sport to jest ta dziedzina, która pozwala kształtować charaktery.
Piękne wystawy, które odbywają się w naszych bibliotekach. Oczywiście wystawy są wynikiem warsztatów, które odbywają się w Ochotniczym Hufcu Pracy, a u nas organizujemy wystawy już wernisaże.
Zespół do spraw organizowania społeczności lokalnej z przyjemnością od dawna współpracuje z Hufcem Pracy. Realizujemy wiele wspólnych projektów, gdzie młodzież z Hufca Pracy wspiera nas w działaniach na rzecz społeczności lokalnej.
Włocławski Hufiec Pracy od wielu lat jest realizatorem projektów unijnych. Efektem wsparcia w ramach projektu jest zazwyczaj powrót młodzieży do nauki bądź szkolenia lub też zdobycie kwalifikacji zawodowych. Uczestnicy w ramach projektu otrzymują ubezpieczenie od następstw nieszczęśliwych wypadków, wyżywienie podczas zajęć, zwrot kosztów dojazdów na zajęcia, natomiast w ramach kwalifikacyjnych kursów zawodowych otrzymują stypendium finansowe.
Dzień dobry, jestem Francesca, przyjechałam z Włoch i od września pracuję jako wolontariusz w ramach programu Erasmus Plus w O H P. I prowadzę zajęcia z dzieci i młodzieży, uczą się włoskiego.
Czego się jeszcze nauczyłam? Cierpliwości przede wszystkim, bycia dobrą matką, dobrym człowiekiem.
Pobyt w O H P bardzo wiele mnie nauczył, jako pracownika, ucznia, a, a przede wszystkim człowieka. Pogubiłeś, pogubiłeś się, szukasz właściwej drogi? Sprawdź O H P, naprawdę warto, zapraszam.